Pogadajmy o sporcie, to jest kanał NaJaremu. Zachęcam Was do subskrybowania, jeżeli szukacie ciekawostek związanych ze sportem, ale nie tylko, bo w świecie sportu naprawdę sporo się dzieje. To co, może zaczniemy od skoków narciarskich. I dobre wiadomości, bo Kamil Stoch odzyskuje formę. Najlepiej wypadł w kwalifikacjach z biało-czerwonych i powalczy o czwarte w karierze zwycięstwo w Lillehammer. Poniedziałkowe kwalifikacje wygrał Norweg Halvor Egner Granerud. Stoch zajął szóste miejsce, Dawid Kubacki był dwunasty, Paweł Wąsek dwudziesty szósty, Aleksander Zniszczoł trzydziesty pierwszy, Piotr Żyła trzydziesty ósmy, a Jakub Wolny czterdziesty. I tu na chwilę bym się zatrzymał, bo zaskakująca forma jest Piotra Żyły. W Planicy złoto, jeżeli chodzi o cykl raw air, to ledwo zakwalifikował się do samego turnieju, więc ta forma skoczków jest bardzo, takie odnoszę ja wrażenie, nierówna. Jednocześnie Kamil Stoch, który bardzo narzekał na ostatnie warunki na skocznie w Oslo, narzeka również na to, że, no mam przynajmniej ja takie wrażenie, że Borek Sedlak po prostu go nie lubi albo, no nie wiem, no po prostu jakiś pech towarzyszy um, naszemu mistrzowi Kamilowi Stochowi. No ale też wiele wskazuje na to, że w Lillehammer odniesie pożądany od dawna sukces, no bo to jego ulubiona skocznia. Z kolei w trudnej sytuacji jest Halvor Egner Granerud. Granerud jest liderem turnieju raw air, obejmującego konkursy i prolog w Oslo, Lillehammer i Vikersund. Norweg ma dziewięćset cztery i pół punktu, Kubacki osiemset siedemdziesiąt sześć i dwie dziesiąte punktu. Skocznia w Lillehammer jest jedną z ulubionych skoczni Stocha, który triumfował tu trzykrotnie w dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Austriak Gregor Schlierenzauer wygrał tu sześć konkursów i osiem razy stawał na podium. Rekord obiektu należy do Szwajcara Simona Ammanna, który szóstego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku skoczył tu na sto czterdzieści sześć metrów. W tym samym konkursie Schlierenzauer uzyskał sto pięćdziesiąt i pół metra, ale nie ustał tej próby. Lider Pucharu Świata Halvor Egner Granerud po zajęciu siódmego miejsca w niedzielnym konkursie turnieju raw air w Oslo zrzucił w geście rozpaczy rękawice, a norweskim dziennikarzom powiedział krótko, że nie wie, co się z nim dzieje. No i jak mówi Granerud, próbuję jak mogę i do każdego skoku podchodzę najlepiej jak mogę, ale nic mi nie wychodzi. Dzisiaj to była czarna d... No wiecie, e, powiedział Norweg dziennikarzom kanału telewizji norweskiej N R K transmitującego zawody. Granerud jest naszą wielką nadzieją, wygrał prolog będący kwalifikacjami przed niedzielnym konkursem, ale w serii finałowej zawiódł po raz kolejny, co nie rokuje dobrze, zwłaszcza że jeszcze żaden Norweg nie wygrał raw air, tak skomentowała z kolei telewizja N R K. Po pierwszej serii byłem trzeci, a później, pomimo że wykonałem skok według wszelkich instrukcji, już nie wiem, co się stało. Muszę to przemyśleć, ale czasu jest mało, ponieważ w tym turnieju skaczemy codziennie, tak mówił Granerud. Norweski turniej raw air rozpoczął się w piątek i potrwa do dziewiętnastego marca. Po drugim konkursie w Oslo w niedzielę rywalizacja przeniesie się do Lillehammer, a później do Vikersund. No i ja jestem ciekaw, jak wy oceniacie i formę Graneruda, która, no, jak widać, jest zmienna.
Stoch odzyskuje siły, ale pytanie, jak sobie poradzi Lillehammer. No i Piotr Żyła, który złoty był w Planicy, a tutaj no nie odnosi chyba tak spektakularnych sukcesów, jakbyśmy oczekiwali. Z drugiej strony cykl Raw Air jest niezwykle wymagający w sumie. osiemnaście konkursów punktowanych, w związku z tym no, do łatwych to nie należy, ale przecież każdy sezon jest taki sam i czego można się spodziewać? Czy macie ewentualnie pretensje do um, samego trenera Thomas Thurnbichler? Możliwe, że nie przygotował naszych skoczków na tak wymagający turniej. A może ja się mylę, to dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. A teraz przechodzimy do kolejnej dyscypliny, czyli do tenisa. A tutaj Iga Świątek awansowała do jednej ósmej finału turnieju W T A tysiąc na twardych kortach w Indian Wells. W trzeciej rundzie liderka rankingu tenisistek pokonała po trwającym ponad dwie godziny meczu Kanadyjkę Bianca Andreescu sześć trzy, siedem sześć. Jej kolejną rywalką będzie Brytyjka Emma Raducanu. Na otwarcie Świątek, która w maju skończy dwadzieścia dwa lata, miała wolny los, a w drugiej rundzie gładko wygrała sześć zero, sześć jeden z Amerykanką Claire Liu. W trzeciej rundzie musiała jednak mocno napracować się, aby pokonać rozstawioną w turnieju z numerem trzydziestym drugim Andreescu. Znakomicie walcząca Świątek pokazała, że no nieprzypadkowo prowadzi na światowej liście. Zdołała przełamać rywalkę, łącznie wygrała trzy gemy z rzędu i wyszła na prowadzenie pięć cztery. Kanadyjka nie zamierzała się jednak poddawać, wkrótce potem było sześć sześć, więc o wyniku rozstrzygnąć musiał tiebreak. W nim Polka szybko zdobyła cztery punkty, a łącznie zwyciężyła siedem do jednego. Zakończony prawie o godzinie czwartej trzydzieści nad ranem polskiego czasu pojedynek trwał dwie godziny i siedem minut. W jednej ósmej finału Świątek zmierzy się teraz z, Bry- z Brytyjką Emmą Raducanu, sensacyjną triumfatorką U S Open z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale obecnie zajmuje dopiero siedemdziesiąte siódme miejsce w rankingu. Świątek rywalizowała do tej pory z nią raz w poprzednim sezonie, no i wygrała w ćwierćfinale w Stuttgarcie sześć cztery, sześć cztery. No i też pytanie do Was, jak oceniacie formę Igi Świątek, która idzie absolutnie jak burza, maszyna z Raszyna, jak ją nazywają, a jednocześnie myślę, że część zawodniczek, a na pewno władze tenisowe drażni jej poparcie dla Ukrainy. Dużo skandali wokół um, gry Rosjanek się pojawiło. No i też pytanie, jak wy oceniacie to, żeby Rosjanki i Białorusinki dalej brały udział w turniejach tenisowych. Coś niedobrego dzieje się w tenisie. No i też pytanie, jak powinny się zachować w tym momencie władze tenisa, jak powinni zachowywać się zawodnicy i zawodniczki. No i czy to nie jest już najwyższa pora, żeby rosyjskie i białoruskie tenisistki i tenisistów po prostu wykluczyć z międzynarodowych rozgrywek tenisowych. No i czas, żebyśmy porozmawiali trochę o piłce nożnej. Lech Poznań, który wszystko wskazuje na to, przejdzie do historii. Już zresztą przeszedł do historii, bo wielkie zwycięstwo z Djurgården w pierwszym meczu, zaliczka dwa do zera, więc pytanie, jak to się potoczy w tym drugim meczu. A tutaj piłkarze Lecha Poznań, pokonując Djurgården dwa do zera, są blisko wywalczenia awansu do ćwierćfinału Ligi Konferencji. Zabieramy za sobą do Sztokholmu dobry wynik, ale za nami dopiero pierwsza połowa. Kolejny czwartkowy wieczór zapisał się w historii klubu, ale też w pamięci kibiców. Tych zjawiło się ponad czterdzieści tysięcy, co jest najlepszym wynikiem frekwencyjnym spośród wszystkich ośmiu spotkań tej rundy Ligi Konferencji. Piłkarze Lecha po meczu byli szczęśliwi, ale też zdawali sobie sprawę, że nie wszystko jest jeszcze rozstrzygnięte. Te dwa gole to nie jest jednak bezpieczna zaliczka na rewanż. W Sztokholmie czeka nas zupełnie inne spotkanie. Zagramy na sztucznej murawie, a do tego wiemy, jak dużym wsparciem dla Djurgården są ich kibice. Natomiast nasi fani byli fantastyczni i ogromnie im za to dziękujemy. Mamy nadzieję, że na meczu wyjazdowym też ich nie zabraknie. Pomocnik Filip Szymczak zapewniał, że jego zespół z pokorą podejdzie do rewanżu w Sztokholmie, który rozegrany zostanie w najbliższy czwartek. Cytując klasyka, dwa do zera to jest niebezpieczny wynik, ale tak poważnie to do spotkania musimy podejść z pokorą, gdyż wiemy, że zespół Djurgården jest mocny u siebie. Mamy jakiś komfort przed rewanżem, ale musimy dalej realizować swój plan i wierzę, że uda nam się przejść dalej, tak podkreślił dwudziestolatek, a sam trener John van den Brom mówił: zagraliśmy dobre spotkanie, byliśmy świetnie zorganizowani, rywale nie potrafili nam poważniej zagrozić, nie oddali ani jednego celnego strzału. Nie jestem trenerem, który patrzy przez pryzmat statystyk, ale one też o czymś świadczą. Zagraliśmy profesjonalnie, mieliśmy pełną kontrolę nad meczem, zwykle staramy się grać ofensywnie, ale dziś nie było potrzeby grać tak otwartego meczu. Z kolei trener Djurgården Thomas Lagerlöf mówił: jesteśmy bardzo zawiedzeni wynikiem, mieliśmy dwie dobre sytuacje do strzelenia bramki, niestety podejmowaliśmy złe decyzje. W pierwszej połowie nie graliśmy zbyt dobrze, Lech częściej był przy piłce. Przytrafiły nam się też błędy w obronie, które kosztowały utratę dwóch goli. W tym meczu zrobiliśmy tyle, na ile nas było stać. Widać było na boisku, że Lech jest w trakcie sezonu ligowego, a my dawno nie byliśmy w tym rytmie. Nie tracimy nadziei, ale w rewanżu musimy wyjść na wyższy europejski poziom. Jestem przekonany, że w Sztokholmie pokażemy, na co nas stać. Będziemy mieli za sobą pełne trybuny i zobaczymy, co się wydarzy. No i waszym zdaniem, co ewentualnie może się wydarzyć? Czy Djurgården już jest pozamiatany i Lech awansuje do kolejnej fazy rozgrywek? Coś w tym też jest, że w Ekstraklasie polskie kluby mm, radzą sobie gorzej niż w rozgrywkach europejskich. Też pytanie, czy Lech nie będzie zbyt zmęczony, żeby teraz znowu dać z siebie sto dwadzieścia procent i pokonać Djurgården. Jak to oceniacie? Pogadajmy o sporcie. Czekam na wasze komentarze tutaj na dole. No i pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. To jest NaJaremu. Jeżeli ten format się sprawdzi, będzie pojawiał się częściej. Na razie to tyle i do zobaczenia.